Z Epic Games. Sprawa jest prosta. Naprawcie grę Fortnite, ponieważ nie mogę grać. Co jest do naprawy? W sumie wszystko, ale wymienię najważniejsze. 1. FPS rozwalony jak sprzęgło w Polonezie. 2. Mniejszy delay mają <laughs> ludzie po 80. 3. Serwery napędzane przez chomika. 4. <clears throat> Dźwięki jak w latach 80. <laughs> Czyli brak. W skrócie ta gra jest rozwalona jak morda <laughs> olejnika. Czytał Kazama5.
A wymyślali kto ludzie na Discordzie.
Jak się podoba?
Zajebiste.
Kurwa, aż mi łezka ze śmiechu pociekła, nie?
No, więź mózgów na
O Boże.
Pożygałem się prawie.
kanale.
Ja.